Witam Państwa serdecznie w kolejnej lekcji. Dziś omówimy sobie temat dotyczący, w jaki sposób pobierać filmy z internetu. Skupimy się na popularnym serwisie YouTube. Możemy, proszę Państwa, pobierać filmy z internetu przy użyciu różnych programów. Ja skupię się na dodatku do przeglądarki. W tym przypadku korzystamy z przeglądarki Google Chrome, więc pobierzemy odpowiedni dodatek, który umożliwi nam pobieranie filmów. Pobieramy filmy często, nawet żebyśmy wiedzieli, że to dotyczy legalnego pobierania filmów, bo nie mówię tutaj o nielegalnym pobieraniu filmów. To mogą być właśnie te filmy, które ja tutaj umieszczam na YouTubie, nasze autorskie filmy Tarnogórskiego Stowarzyszenia Uniwersytet Trzeciego Wieku. Może być taka potrzeba, że Państwo nie chcą oglądać tych filmów na internecie, tylko chcecie sobie pobrać te filmy do siebie na komputerze i odtwarzać dowolną ilość razy. Nie każdy ma stały dostęp do internetu, nie zawsze możemy obejrzeć też, więc istnieje taka możliwość. Zresztą bardzo dużo materiałów jest dostępnych w sieci i czasami właśnie potrzebujemy sobie je pobrać do wszelkiego rodzaju prezentacji bądź do jakiegoś właśnie takiego edukacyjnego wykorzystania. W tym celu właśnie stworzyłem ten film, aby to pokazać. Otwieramy przeglądarkę Google Chrome i musimy sobie zainstalować taki dodatek do przeglądarki. Tych dodatków jest bardzo dużo, różnych tematycznych. Klikamy tutaj na te paseczki i wybieramy ustawienia. Następnie klikamy rozszerzenia. Tu już są jakieś rozszerzenia powgrywane i na dole, jak sobie troszkę zjedziemy, pisze pobierz więcej rozszerzeń. Klikamy. Przeglądarka łączy nam się ze sklepem Google Chroma i tu w to pole wyszukiwania wpisujemy nazwę tego dodatku, tej wtyczki. Nazywa on się Video Downloader. O, już widzimy, że jest, ale nam chodzi o ten Professional, tak? Professional. Video Downloader Professional. I widzimy, że on jest tutaj do pobrania. Robimy dodaj do Chrome, dodaj rozszerzenie.
I ten dodatek nam się dodał. Tutaj w prawym górnym rogu pojawiła nam się taka ikonka rolki z taśmą filmu. No i teraz w jaki sposób użyć tego dodatku. Widzimy, że teraz nie jesteśmy w stanie użyć, mimo że napisało, że mamy kliknąć na tą ikonkę, dlatego że na tej stronie nie został znaleziony żaden element wideo. Przejdziemy sobie zatem do strony internetowej, niech będzie naszego YouTube'a. O. Zobaczymy, czy coś jest po wpisaniu Tarnogórskie Stowarzyszenie Uniwersytet Trzeciego Wieku. No i widzimy, że jest taki film dotyczący przesyłania plików. Polecam Państwu ten film, w jaki sposób właśnie przesyłać większe załączniki w mailach i przyjmijmy, że ten film chcielibyśmy pobrać. Włączamy nadany film. Film się już uruchamia. Możemy sobie go nawet zatrzymać, ale zauważmy, że w prawym górnym rogu ta taśma, którą wcześniej widzieliśmy, zamieniła się właśnie w taką strzałkę. Klikamy na tą strzałkę i widzimy, że ten dodatek jest już wyłączony dla Chroma, ale poczytamy dalej. Można użyć jakiegoś innego dodatku. Zobaczymy tutaj. Ultimate. Aha. Video Downloader Ultimate. Pobraliśmy sobie taki dodatek. Od razu sobie go uruchomimy. Klikamy dalej. Akceptujemy warunki licencji i pobieramy sobie ten dodatek. Finish.
O, no i widzimy, że też nam się tutaj pobrało. Czyli, proszę Państwa, ten dodatek wcześniejszy, o którym mówiłem, on już nie istnieje, ale widzimy, że strona nas jakby odesłała do, to jest ten sam producent oprogramowania, strona nas odesłała do danego oprogramowania. Jak sami widzicie, instaluje się to szybko i pojawia nam się taka tutaj niebieska strzałka u góry. A zatem przechodzimy sobie do naszego YouTube'a. Tu nas interesuje ten film, tak? Słyszymy i chcemy sobie to pobrać. Ta strzałeczka nam zaczyna migać. Klikamy sobie na tą strzałeczkę. Widzimy, że już pojawił nam się film, który ma być pobierany. Dostępny film do pobrania jest jego nazwa. Wybieramy sobie format, w jakim chcemy zapisać i to jest bardzo ważne. Im większa pojemność tego pliku, tym film będzie lepszy jakościowo. Także jeśli chcemy, żeby ten film był taki, jaki na stronie internetowej, wybieramy jakościowo oczywiście i co do dźwięku, i co do obrazu, wybieramy takie parametry, żeby tutaj te megabajty były jak największe. Zwróćmy uwagę, że możemy nawet pobrać sam dźwięk albo skonwertować, czyli zmienić ten obraz do samego dźwięku, ale my nie chcemy. Zatem wybieramy sobie ten największy plik, klikamy i widzimy, że za 7 sekund zostanie rozpoczęty proces pobierania tego filmu. I klikamy Download Video. Pokazane jest, gdzie ma się zapisać dany plik. Klikniemy sobie na ten nasz pulpit. Tak się nazywa nasz plik. Ma on rozszerzenie MP4. Robimy zapisz i plik, jak widzimy, pobiera nam się. No jest to króciutki filmik, więc on też szybko nam się pobierze. Pokaż mi pobrany plik. My oczywiście możemy tu kliknąć, ale oczywiście wiemy, że go pobraliśmy na pulpit. Sprawdzamy sobie, to jest ten plik. Sprawdzamy sobie, czy faktycznie on się pobrał. Spróbujemy go otworzyć.
I jak widzimy, wszystko elegancko działa. Mamy plik pobrany do siebie na komputer, który potem możemy wykorzystać w swoich prezentacjach, dołączyć do strony internetowej bądź gdziekolwiek indziej. Chcę też powiedzieć o tym, że ten dodatek Video Downloader Ultimate nie tylko współgra z serwisami typu YouTube, ale również z innymi serwisami, które umieszczają filmy na swoich serwerach. Wszędzie, gdzie mamy do czynienia z materiałami wideo, ten dodatek może nam pomóc. Może to być na przykład już znana strona z filmami, jest to strona cda.pl. No i właśnie spróbujmy, o, tutaj akurat jest przerwa. Myślę, że to jest spowodowane tym, że jest bardzo dużo ludzi akurat na tym serwisie, ale uwierzcie Państwo, że ze wszystkich tych platform, na których są wyświetlane filmy, można spokojnie tym dodatkiem pobrać te filmy. Proszę o subskrypcję kanału, lajkujcie, dodawajcie komentarze, piszcie Państwo, co byście chcieli widzieć w następnych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie.